Ok, to przejdźmy dalej, zobaczymy, czy a nuż się ten układ pojawi. Jak nie, to będziemy przy okazji patrzeć na proces debugowania czegoś takiego. Podłączyłem jeszcze raz ten układ. Mam nadal to USB 0. Uruchamiam Tony'ego. I patrzymy, czy coś się pojawi. No, na oko nie działa, więc jakie mamy teraz wyjście? Jedna rzecz to jest taka, że możemy sobie spróbować po prostu wgrać jeszcze raz firmware. Przejdźmy do tego katalogu i możemy jeszcze raz wgrać firmware. Niekoniecznie to musi nam dać wynik, możliwe, że na przykład złe firmware wybraliśmy. Ale zobaczymy, co z tym będzie. No to by było dobrze najpierw usunąć to stare, szczerze mówiąc. Ale zrobimy bez usuwania. No dobra, wgraliśmy jeszcze raz i zobaczymy, co z tego się zadzieje teraz.
No mamy niestety taki trochę półstan na tym mikrokontrolerku. Zobaczymy, czy to wina samego mikrokontrolera. Mam akurat przy sobie jakiś drugi. Jeśli już, to wgramy na ten drugi, a sobie samemu zostawię jako pracę domową znaleźć przyczynę błędu na tym pojedynczym. Dobra, tu zamknijmy i wgramy na mikrokontroler. Może tak tego nie widzicie, ale wgramy sobie na mikrokontroler trochę inny. To też jest ESP32, po prostu inny. Tego wyciągniemy. Tego włożymy. I puszczę tutaj. Oczywiście znowu powinienem najpierw to wyczyścić. Także może to jest przyczyną.
Ok, no to zobaczmy, czy z tym zadziała. O, no to bez problemu, czyli raczej może na przykład zły firmware wybrałem dla tego układu. Z tym układem już nie ma problemu. Tak to się powinno uruchomić. Powinniśmy dostać ekran. Na tym ekranie hasło powinno być tutaj shell. Tutaj jest miejsce na nasz program, a to, co tu widzimy, to jest fizycznie to, co jest na tym urządzeniu, to znaczy to, co jest na MicroPythonie. Możemy sobie od razu, jak ja tu napiszę 2 plus 2, to fizycznie to 2 plus 2 oblicza mi na mikrokontrolerze. Mogę zacząć już się bawić. Tak na przykład włączam, wyłączam piny. Mogę sobie spróbować znaleźć, który pin jest wystawiony na świat. Zobaczymy na przykład pin 13. Ale to już jest start i doprowadziliśmy do tego, żeby już być w stanie programować. Jeszcze sobie zobaczmy, jak się wgrywa taki program, bo ten program, który tutaj damy, to on się nie zapisał. Możemy sobie skonstruować taki programik. Dać tutaj jakieś hasło. I na przykład zrobimy o taki. To nam pin 12 ustawi w wysoki. I teraz jak Ctrl S nacisnę, to on się zapyta, gdzie to zapisać, czy na tym komputerze, czy na MicroPython. Zapiszemy to na MicroPythonie. No i się pyta, pod jakim hasłem. Jak chcemy, żeby to się uruchomiło zaraz po boocie, czyli zaraz po tej podstawowym, to musimy go nazwać main py.
I teraz jak ja mam main.py, to to już jest fizycznie na mikrokontrolerze. To może na tym skończmy. No, może jeszcze nie. Teraz zobaczmy sobie, czy to rzeczywiście tam siedzi. Wyłączyłem Tony'ego. Na przykład jeszcze odepnę to moje urządzenie. Odepnę urządzenie. Wepnę je znowu, czyli to takie symulacje, że powiedzmy, no nie wiem, używam do czegoś tego mikrokontrolera. Teraz to sobie wpiąłem. I jak się podłączę znowu przez Tony'ego, to zobaczcie, że na MicroPython jest to main.py. I to jest o tyle fajne, że ja mogę dla przykładu zgrać sobie ten program z mikrokontrolera na mój komputer. Załóżmy, że na przykład, nie wiem, wasz kolega stworzy program, zostawił wam tą płytkę i teraz wy chcecie sobie z niej skorzystać. No to mogę fizycznie ten program po prostu sobie zgrać. Mam takie coś jak download to, albo mogę ten program po prostu sobie przenieść na przykład do notatnika. To jest ważne właśnie pod kątem, że mogę dalej pracować. Dobra, no to tyle. Dzięki.